Witam Was serdecznie. Jesteśmy dzisiaj w hotelu PiK w Mikołowie, w województwie śląskim, w okolicach Tychów oraz Katowic. Jest to dla nas hotel przejazdowy, transferowy. Wynajęliśmy dwa pokoje, więc pokażę i opowiem Wam o obydwu. Mamy dwa pojedyncze łóżka. Łóżka były dla nas najważniejsze, ale są naprawdę wąskie, w związku z tym wąska jest również pościel. I żeby się dobrze przykryć, trzeba ją dobrze zawinąć dookoła siebie. W standardzie w pokoju były dwie butelki wody półlitrowe. Jest również czajnik, dosyć łatwo dostępny dla dzieci. Kawa, herbata, cukier. Jest telewizor, a jego obsługa jest wyjątkowo skomplikowana, dlatego jest do tego oddzielna instrukcja. Zaraz Wam ją pokażę. Trzeba wcisnąć jeden pilot, drugi pilot, kombinację przycisków. No trudno. Dodatkowo mamy atlas z atrakcjami województwa śląskiego oraz przewodnik hotelowy. W przewodniku hotelowym z ciekawych rzeczy jest menu, dania mięsne, pizza, margarita 28 zł, Mexicana 36 zł, 28 cm, więc stosunkowo mała, sałatki, desery, kawa, herbata. Restauracja jest otwarta do godziny 22. Później otwarty jest już tylko bar. Jest oczywiście klimatyzacja. Nie ma niestety lodówki. Tutaj w szafce jest tylko przybornik do czyszczenia butów. Następnie zapraszam Was do łazienki.
Ręczniki są w standardzie, są czyste, pachnące. Kabina jest bardzo mała. Ciężko się w niej jest namydlić. Łatwo poobijać sobie łokcie. I bardzo długo zlatuje zimna woda, zanim zacznie lecieć naprawdę ciepła. W standardzie są kosmetyki w tubkach, żel do mycia oraz mydło. Skromnie, ale wszystko jest. Jest bardzo czysto. W pokoju jest ciepło. Są szafeczki. Jest szufladka. Wszystko jest w porządku. Jak na hotel transferowy albo wypadowy po atrakcjach Śląska. Naprawdę można go polecić. Dodatkowo w przedpokoju jest szafa, jedna zamykana. Tutaj nam się niestety walizka nie zmieściła, musiała leżeć na podłodze. W szafie są wieszaki, dużo miejsca. Niestety te firanki są nieprzesuwalne, więc musiałem je trochę zawinąć, żeby było więcej światła do filmu oraz żeby cokolwiek móc Wam pokazać. Ten parking na dole jest bezpłatny, natomiast można wjechać w parking podziemny, który jest parkingiem hotelowym i kosztuje on 20 zł za dobę. Każde z okien zasuwa się taką roletą i naprawdę po zasunięciu tej rolety jest ciemno, więc można się spokojnie wyspać. Teraz zapraszam Was do drugiego pokoju. Tutaj sterownik klimatyzacji wygląda w ten sposób. Łóżka są takie same, dokładnie takie same, wąskie. Ten pokój jest mniejszy, ma mniejsze okna, jest zdecydowanie ciemniejszy. Jest telewizor, jest taka sama szafka, jest taki sam przewodnik. Tak wygląda ulotka, przy której dostaliśmy kartę. Jest ona mała, ale są na niej wszystkie niezbędne informacje. Doba hotelowa, śniadania, hasło do Wi-Fi, wszystko co potrzebne.
Tak wygląda szafa. No, tu niestety widać małe problemy z czystością. I te drzwi, które są tylko jedne, więc zawsze macie częściowo otwartą szafę. Antykradzieżowe wieszaki. Kto je kradnie? Nie wiem. Dodatkowy stojak na walizkę. I łazienka. Dokładnie taka sama, z taką samą kabiną prysznicową, z takimi samymi kosmetykami, szafką, suszarką. No i jednym z większych mankamentów jest brak śmietnika w pokoju, co się kończy takimi widokami. Jest wieszak, więc jest gdzie zawiesić ubrania podczas kąpieli, przed kąpielą. Na koniec, jak zwykle, pokażę Wam widok. Jest to centrum miasta. W tym budynku jest sklep Netto. Widać, że jest również Żabka, więc do godziny 23 spokojnie możecie zrobić jakieś drobne zakupy. Hotel ten kosztował nas 235 zł za pokój dwuosobowy ze śniadaniem. Zarezerwowane przy popularnym portalu rezerwacyjnym ze zniżką Genius. Zadzwoniliśmy do hotelu, zaproponowali nam 270 zł, czyli więcej. Nie chcieli zejść z ceny, więc zarezerwowaliśmy przez ten portal. Polecamy ten hotel dla osób, które nie chcą w nim spędzić całego dnia. Tylko jest to dla nich hotel do tego, żeby się przespać. Nowy film publikujemy co piątek o godzinie 16. Zapraszamy Was, bo naprawdę ciekawe miejsca wkrótce przed nami.